Patent numer jeden, jak zdobyć darmowy prąd ze słońca. Panel słoneczny sto siedemdziesiąt pięć watów, akumulatorek samochodowy i regulator, który ładuje ten akumulator. Dzięki temu możemy w ciągu dnia naładować połowę takiego akumulatora z takiego panela.
Rozwiązania działkowe numer dwa.
Patent numer trzy. Jeżeli naładujemy taki akumulator, to możemy zakupić taką tanią przetworniczkę na Allegro czy na jakimś innym sklepie internetowym z przebiegiem słuchowym i podłączając ją możemy zasilić różne urządzenia. Powiedzmy telefon, czy lutownicę elektryczną, albo domową suszarkę, jeżeli jest taka potrzeba na działce. Dobra, czwarty patent działkowy. Jest to akumulator i pompa dwustuwatowa na dwanaście woltów. Około dwóch tysięcy litrów na minutę przepływu. Można nią podlewać około dwóch i pół godziny. Na tak naładowanym akumulatorze z panela słonecznego. Ale Dobra, siemka ludziska. O tak, mistrz drugiego planu. <laughs> Taki szybki kosztorys. Wiadomo, do wszystkiego używałem jednego akumulatora kwasowego samochodowego, który kosztował mnie w granicach stu złotych, bo on jest używany. Nowy koło stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Panel słoneczny Allegro O L X używany do stu złotych. Nowy panel by kosztował około dwieście trzysta. Regulator napięcia, który ładuje ten akumulator podłączony do panela, kosztował mnie około dwudziestu do czterdziestu złotych, to zależnie od rodzaju. E, taki najzwyklejszy. E, potem przetwornica. Ja używałem takiej przetwornicy z Allegro za sto siedemdziesiąt złotych z przebiegiem takim schodkowym. E, ona ma tysiąc watów. Aczkolwiek do tego, co chcecie na działce używać, mi się wydaje, że wystarczy przetwornica za pięćdziesiąt złotych z Allegro, takie pięćset sześćset watów, to w zupełności. Pompa to była zakupiona nowa pompa na firmie z O L X-a i pompa mnie kosztowała około dwieście złotych. Yy, I bardzo dobrze się sprawdza, bo można nią, tak jak mówiłem, ponad dwie godziny podlewać. Yy, co tam jeszcze takiego miałem? Aha, wyżynarka. Wyżynarka to był zakup nowej wyżynarki na Allegro za pięćdziesiąt cztery złote z przesyłką, bo była jeszcze w Smarcie. I podłączyłem ją też na krótko do akumulatora na dwanaście voltów. I mi się wydaje, że to są takie podstawowe rzeczy, żeby cokolwiek zrobić na działce. No i wiadomo, tam możecie jeszcze sobie potem sprawić wkrętarkę, a to wtedy jesteście samowystarczalni. <laughs> Na razie.